Bagażnik może mieć do 890 litrów w wersji pięciomiejscowej. Tu mamy opcjonalny trzeci rząd siedzeń za 5,5 tysiąca złotych. Na niektórych rynkach Audi oferuje Q7 tylko w wersji siedmiomiejscowej. Wersja siedmiomiejscowa ma tylko zestaw naprawczy i bardzo mało miejsca pod podłogą. Zapomnij, że schowasz tu choćby roletę czy elementy systemu aranżacji przestrzeni bagażowej. A akurat ten system chcesz mieć, bo inaczej czeka cię zbieranie zakupów po całym bagażniku. Fotele w trzecim rzędzie można automatycznie składać i rozkładać. Działa to prawie dobrze, prawie, bo żeby rozłożyć siedzenia w trzecim rzędzie, trzeba najpierw minimalnie posunąć do przodu siedzenia w rzędzie drugim, a potem, żeby złożyć siedzenia w trzecim rzędzie, trzeba ręcznie złożyć zagłówki. Nawet Renault poradziło sobie z tym w nowym Espace. Przyciskami w bagażniku można jeszcze rozkładać i składać hak holowniczy oraz obniżyć tył do załadunku. To w przypadku opcjonalnego pneumatycznego zawieszenia. Dostęp do trzeciego rzędu należy do bardziej skomplikowanych. Trzeba złożyć fotel na płasko, a następnie unieść. To jest operacja na dwie ręce i wymagająca trochę siły. Fotel bardzo łatwo opada, więc proponuję trzymać dzieci z dala podczas tej operacji. Z tyłu wystają szyny, między które trzeba włożyć nogi. Jak na samochód skonfigurowany za 500 000 złotych, to na razie widzę tu sporo kompromisów. Audi obiecuje, że w trzecim rzędzie jest teraz o parę centymetrów więcej miejsca nad głową. Może i jest, ale co z tego, skoro z miejscem na nogi nie ma rewelacji. Ale w drugim rzędzie jest mnóstwo miejsca. Każdy z tych foteli można indywidualnie przesuwać, więc nie ma problemu z zaaranżowaniem przestrzeni, jeśli macie na przykład foteliki dziecięce. Nawiasem mówiąc, isofiksy są zabezpieczone takimi ładnymi listwami, także nie wygląda to źle, kiedy ich nie używacie. Po środku jest duży tunel, ale jest tak szeroki, że można na nim spokojnie trzymać nogi, szczególnie jeśli jesteście dzieckiem i te nogi macie krótsze. Ale jest tu tak wygodnie, że mógłbym spokojnie wybrać się w podróż przez cały kontynent. A teraz się zdrzemnę, bo jest wcześnie.